Dobra, ja sobie przygotowałam tutaj jakieś tam asiny i powiem Wam, jeżeli ja na przykład będę analizowała taki produkt, no to oczywiście w pierwszej kolejności patrzę, jaki to jest rynek i musimy tutaj wbić kod pocztowy z danego rynku, żebyśmy widzieli to tak, jak widzi to klient na danym, w danym kraju. I teraz tak, no oczywiście patrzymy na cenę z V A T-em. Co ja, na co ja zwracam uwagę w pierwszej kolejności? Oprócz, o, oczywiście cenę też wyliczam, tak, ale powiedzmy cena mi się w miarę spina. E, należy zwrócić uwagę na to, e, kto aktualnie sprzedaje ten produkt, tak, i na jakich zasadach, kto jest w buyboxie. W buyboxie jest Zoo Store, ale jest dispatched and sold by Zoo Store. To znaczy, że ten sprzedawca robi F B M. Zwracam oczywiście też uwagę na wolumeny sprzedaży, no to sobie wiadomo, X-raya wrzucimy. I, i tutaj mamy sprzedaż dwieście trzy sztuki, fajna sprzedaż. Nie ukrywam, że, że jeśli chodzi o wolumen, to bym weszła na ten produkt. Mamy ilu aktywnych sprzedawców? Mamy dwóch aktywnych sprzedawców, więc wracamy. O Jezu, gdzie ja wyszłam? Za daleko, nie? E, tu. Mamy dwóch aktywnych sprzedawców. Na co zwracam uwagę? Na to, jacy są ci sprzedawcy. Tak? W pierwszej kolejności, jak wygląda ogólnie listing, czy jest w miarę zoptymalizowany. No tutaj akurat produkt się sam broni, bo to jest konkretny produkt Aventa, znany i tak dalej. Natomiast jeżeli są produkty, które może nie są konkretnej, takiej bardzo znanej marki i myślę, patrzę na listing, to oczywiście patrzę, czy da się go jeszcze zoptymalizować, żeby podkręcić mu sprzedaż. Bo ten listing ma tylko jedno zdjęcie, bardzo minimalną ilość informacji, niezoptymalizowany za bardzo tytuł i czasami jak sprzedaż na przykład wiem, że potencjalnie mogłaby być większa, to patrzę, czy ten listing da się jeszcze zoptymalizować, tak szybkim okiem. Natomiast jak ja sobie analizuję sprzedawców, to patrzę, kto jest w buyboxie i na jakich zasadach. No w tym przypadku mieliśmy sprzedawcę, który robi F B M, tak? Następnie patrzę, co tutaj się jeszcze dzieje. Mamy kolejnego sprzedawcę, ale robi F B A. Patrzymy oczywiście, na jakich cenach są. Tak, ten jest czternaście dziewięćdziesiąt, ten jest czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Patrzę na to, jacy sprzedawcy, jacy mocni są, tak? Ile mają ratings, sobie wchodzę, tak? Czasami nawet na ich profile, jaki mają procent pozytywnych feedbacków i jak ja się do nich porównuję, tak? Bo procent pozytywnego feedbacku i ilość feedbacków ma wpływ na to, ile buyboxa się dostaje.
E, więc tutaj e, mamy tego sprzedawcę Zoostore i mamy tego drugiego tutaj, który się nazywa Jobsam, Jobsam, nie wiem, jakoś tak. E, I ten jest F B A, tamten jest F B M. I teraz jest ciekawostka, tak? Bo w większości przypadków mówimy, że F B A ma większą szansę na buy boxa. Natomiast to nie jest tak, że F B A będzie miało sto procent buy boxa. Jeżeli na przykład weźmiemy pod uwagę dwadzieścia, doba ma dwadzieścia cztery godziny, no to jest duża szansa na to, że F B A będzie miał większość buy boxa, ale na daną chwilę w tym momencie buy boxa ma F B M, tak? E, więc to nie jest tak, że sprzedajesz na F B M, to na pewno nie będziesz miał buy boxa. Po prostu algorytmy Amazona w większości przypadków bardziej faworyzu-, faworyzują F B A. E, wiadomo, bo Amazon jeszcze na nas zarabia w tym, w tym aspekcie. Kolejnym aspektem F B A jest to, że czasami możemy sobie nawet pozwolić na to, że nasza cena na F B A może być ciutkę wyższa, e, niż, e, sprzedawcy na F B M i wciąż dostaniemy tego buy boxa. E, to już Wam mówię po prostu z doświadczenia i z czasu, tak? E, tutaj pokażę Wam przy okazji, tak, e, jak wygląda kalkulator. Mm, Ja akurat na Helium jest bardzo, bardzo poręczny, więc używam tego kalkulatora na F B A. Tutaj wrzucacie cenę, za którą kupujecie od Waszego dostawcy. No ja tą zostawię jakąkolwiek tutaj, ponieważ nie mam teraz aktualnej ceny, no ale załóżmy, bym to kupowała za trzy funty, tak? Estimated freight cost w tym przypadku nie jest nam potrzebny, bo tą cenę, którą tutaj wrzucimy, to umówmy się, że to już jest cena z dostawą do magazynu Amazona. Co jeszcze chciałam Wam szybciutko pokazać? To jest cena, za którą jest sprzedawany aktualnie produkt, ale możecie się nią dowolnie bawić, tak? Możecie tutaj sobie wrzucić na przykład, nie wiem, trzynaście czy piętnaście, tak? No i zjeżdżamy niżej, analizujemy sobie poszczególne koszta, F B A fee, referral fee, no i oczywiście stawkę V A T-u, tak? Bo to jest bardzo, bardzo istotne. No na szczęście ten kalkulator nam fajnie podaje z V A T-em, bo ten amazonowy nie daje z V A T-em. I możecie sobie tutaj też jakby mm, przeanalizować widełki, tak? W jak cenach wy byście mogli to sprzedawać, jak nisko możecie upaść ceną, żeby jeszcze Wam się to opłacało, tak? Przy, przy takim założonym koszcie kupna towaru, tak? I tutaj macie od razu marżę, tak? Umówmy się, że na arbitrażu na wholesale ta marża może być ciutkę niższa niż na private label, ponieważ nie macie kosztów związanych z reklamą i z launchem. Przeważnie jest tak, że wchodzicie już na sprzedający listing i tak naprawdę od pierwszego dnia możecie zacząć sprzedawać. Niektórzy robią reklamę na arbitrażu, ale reklama się wtedy tylko wyświetla, jak wy jesteście w buyboxie.
No ale możemy sobie pozwolić na, niższy mar-, na niższą marżę ze względu na to, że nie mamy tych ogromnych kosztów, tak? Więc możecie się tutaj pobawić i zobaczyć, jak nisko możecie sobie zejść, tak? No nie wiem, ja bym na przykład już aż tak nisko nie schodziła. Załóżmy, żebym gdzieś tutaj się zatrzymała, to by była moja tak zwana bottom price. Ja też patrzę jeszcze oczywiście na proporcję ceny, którą ładuję w produkt w stosunku do tego, ile z niego mam. Ale załóżmy, to byłoby moje absolutne, absolutne minimum, które mogłabym zejść. No i co do czego, co dalej robię? Ja dalej sobie po prostu analizuję, jaka była sytuacja buyboxa. Na płatnej Keepie możecie sobie sprawdzić, na jakiej cenie utrzymywał się buybox i kto był w buyboxie, tak? I tutaj sobie popatrzycie, że był buybox czternaście dziewięćdziesiąt pięć, jest w miarę fajnie, stabilnie, nie schodzi poniżej tego, nawet chwilami gdzieś tam skoczyło wyżej i cały czas, o i widzicie tutaj, kto miał buyboxa? Tutaj miał third party F B A, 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 F B A i będzie gdzieś moment F B M, gdzieś tutaj mi przed chwilą przeskoczył. O, i tu był moment, kiedy sprzedawca F B M miał buyboxa, tak? I znowu F B A. I sobie w taki sposób możecie analizować, na jakim poziomie się trzymał buybox, bo wiecie, jeżeli spojrzycie na dzisiejszą cenę i stwierdzicie, o wow, piętnaście, super, zarobię na tym super kasiorę, wchodzę. No tak, ale może być tak, że ten tutaj wykres był, jest taki, że dzisiaj jest piętnaście, ale przez trzy miesiące było na przykład osiem. Po prostu ktoś się wypstrykał z towaru, nagle wskoczyło na piętnaście do innego sprzedawcy, ale duże prawdopodobieństwo jest, że przez te trzy miesiące, jak tam było osiem, to ten ktoś wróci z tym towarem i znowu będzie sprzedawał za osiem, co już nam się absolutnie nie, nie kalkuluje. Dlatego zrobiłam z Wami tą kalkulację, żebyście sobie zawsze określili swój bottom, później sprawdzili historię ceny i zobaczyli, czy nie było takich kwiatków, gdzie gdzieś spadło poniżej tego, za ile Wy byście widzieli jakby sprzedaż tego. Um, możemy sobie wejść w data, zobaczymy, jaki tutaj był buy box statistics. O, widzicie? Widzicie, to jest ten buy box, o którym mówiłam, że ten Zoostore dostał ciutkę buy boxa, tak? Ciutkę, a głównie ma ten sprzedawca jako F B A, tak? To jest taka właśnie, to, to jest o, o czym Wam mówiłam, że F B M dostanie, ale po prostu trochę mniej. I to jest taki jeden przykład. Drugi przykład, który chciałam Wam pokazać, to jest na przykład tutaj, co ja chciałam Wam tutaj pokazać, czekajcie, ja sobie spojrzę w notatki.
Sprzedawcy, feedbacki. Aha, na co jeszcze warto zwracać uwagę, to na stany magazynowe waszych, waszej konkurencji, bo mogą mieć naprawdę wysokie stany magazynowe i, i o wiele większe niż jest sprzedaż. I Amazon też bardzo lubi ciągłość magazynową danego produktu, więc na to koniecznie zwracajcie uwagę. Liczenie ceny, buy box, kto dostaje na jakiej cenie, ok. Tutaj, o, tutaj mamy sprzedaż i wysyłkę przez samego Amazona. I to jest dla Was przeważnie takie pytanie grube, czy wchodzić jak jest Amazon. Wiadomo, że jest trudniej, bo są listingi, na których Amazon nie odpuszcza, a są listingi, na których Amazon odpuszcza. I znowu gdzieś tam będziemy sobie patrzyli w tą naszą analizę i cen, tak, bo tutaj sobie zaznaczyłam sobie buy box, jak to wyglądało, no był Amazon, tutaj jakieś w ogóle przerwy nie było buy boxa, coś się zadziało, Amazon, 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 znowu jakaś przerwa, Amazon. No i wchodzimy sobie w data, buy box statistics, no i mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent był Amazon, no i jakieś tam drobnice były y, innych sprzedawców. A spójrzmy sobie na wolumen. I tutaj mamy, słuchajcie, sprzedaż dwa tysiące, prawie dwa tysiące sześćset produktów miesięcznie. I teraz tak, wiadomo, że większość zgarnia Amazon, ale nawet jeżeli dostaniemy tego buy boxa pięć procent, to zawsze to będzie fajna liczba. Jeżeli to jest produkt, który sprzedaje się w naprawdę ogromnej ilości, a my dostaniemy malutką ilość buy boxa, to my wciąż możemy być szczęśliwi na przykład ze sprzedaży stu produktów, tak? Więc nie ma w tym nic złego, że jest Amazon, bo on czasami odpuści. No tutaj widzę, że jakby cena grała rolę, tak? Amazon był o wiele, wiele tańszy ze swoją average price. Oni byli drożsi. Może było tak, że Amazon się wypstrykał z towaru i ci złapali chwilę. Ja wiele razy mam takie sytuacje, że Amazon, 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 Amazon wypstryka się z towaru i nagle ja złapię jeden wieczór i pff, nie mam towaru, tak? Tak bywa. E, więc to nie jest tak tragicznie źle, jeżeli jest Amazon, natomiast jest trochę trudniej, tak, niż konkurować z innymi sprzedawcami, bo z innymi sprzedawcami jakby konkurujecie w miarę uczciwie pod kątem tym, że oni też są third party seller, wy jesteście third party seller, no to tutaj wchodzi kwestia feedbacku, obtowarowania. Ja wiem, tam jest w ogóle elementów jest jedenaście, na które Amazon zwraca uwagę przy dawaniu buy boxu, jednak takie najważniejsze to jest cena, sposób wysyłki do klienta, czy to jest F B A czy F B M. Kolejnym jest cena F B A, F B M. Jeżeli używamy F B M, no to czas, no i feedbacki, tak? Feedbacki na koncie, zdrowie konta, tam A to Z i tak dalej, tam już są inne różne rzeczy. Tutaj kolejny mam dla Was i tutaj Wam chciałam pokazać, jak bardzo Amazon rozrzucił buyboxa pomiędzy różnymi sprzedawcami. Tutaj też z tego, co kojarzę, to był dobry wolumen.
Mhm. No zresztą wielowariantowość, tak? No, dobry jest wolumen. I jak Amazon tutaj rozrzuca, słuchajcie, buy boxa, tak? Weszłam sobie w statystyki, tak? Więc jest, przeważnie tak jest, że jest dwóch, trzech liderów, którzy są na przykład zbliżeni do siebie i cenowo, i, i mają F B A i tak dalej, ale później buy boxa też dostają inni, tak? I tutaj jest no, bardzo, bardzo fajny przykład. Cieszę się, że mi się on pokazał, bo widzicie czasami wielu, wielu sprzedawców. Ja ogólnie też nie polecam wchodzić na listingi, gdzie macie, nie wiem, pięćdziesięciu sprzedawców, no bo, no ale wiadomo, wtedy to są bardzo dobre listingi, gdzie bardzo dużo się sprzedaje. Ale przeważnie są jacyś liderzy, a później reszta dostaje tylko troszkę. No ale czasami to troszkę to i tak jest dużo, tak? Więc to jest właśnie fajny przykład, jak, jak ten buy box był rozrzucany. Jak sobie spojrzymy tutaj w price history, to będziecie widzieli, nie? Third party, third party, third party, F B A. Coś tutaj było F B M, tak? Third party, F B A, F B A, F B A. I to jest właśnie ten klasyczny przykład, kiedy Wam pokazuję, jak F B A zwycięża nad F B M. To jest między innymi ten produkt. No i tutaj mamy, tak, sold by San Remo and fulfilled by Amazon, czyli sprzedawca y, używa F B A. I tutaj też sobie ja sobie zaglądam, tak, jak mocni są ci sprzedawcy, tak, i patrzę później w tą statystykę buyboxa, jak mocni byli liderzy do tej pory, do tej pory, tak, i jakie ja mam szanse z nimi. Um, tutaj mamy kolejny. Co tutaj chciałam, na co Wam zwrócić uwagę? Na jakiej cenie, ile procent, czy Amazon się dzieli? A nie, bo tutaj jest właśnie też F B M, to chciałam Wam pokazać F B M i jak patrzeć, tak? Tu jest F B M, tu jest F B M. A i to jest taki fajny przykład tego, że jak ja bym sobie weszła na F B A i gdzieś by ta cena mi się na styku spinała, te piętnaście dziewięćdziesiąt, ale widzę, że tutaj są wszyscy F B M, to ja nawet bym weszła z ciutkę wyższą ceną na start i na F B A to spróbowała pociągnąć. I jest duża szansa, żebym dostawała buy boxa. I co my tutaj mamy? A tutaj też kolejne rozbicie. A tutaj jest fajne kolejne rozbicie, bo tutaj jest sprzedawane przez Amazona, tak? Wolumen jest dosyć duży. Tak, zobaczcie sobie. Jest ogromny wolumen. I w związku z tym mnie na przykład ciekawi, tak, sytuacja buyboxa. Pierw sobie wejdziemy może tak w price history. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle, tak? Teraz jest niska cena, przez momenty bywała wysoka i co się dzieje? F B M, E, gdzieś tam będzie F B A, gdzieś mi przed chwilą wskoczyło, tak? F B M, F B M, może dlatego, że to jest też duży produkt, nie? E, a tutaj już buy box Amazon, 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 tak? No i sobie spojrzymy tutaj w historię. Data, buy box statistics, tak? Więc mamy Amazon sześćdziesiąt trzy procent, drugi jest jak tam P S Packaging, no i reszta po ciutce. No ale ta ciutka to przy tym wolumenie to w dalszym ciągu może być całkiem satysfakcjonująca ilość dla sprzedawcy. E, więc na to chciałam Wam koniecznie zwrócić uwagę, na to, że patrzycie na listing, sprawdzacie wolumen, patrzycie, kto jest na tym listingu, jaka jest aktualna cena, czy osoba, czy sprzedawca, który jest aktualną ceną, e, jaki to jest sprzedawca, który ma buyboxa, jak ten buybox jest podzielony. No i oczywiście używamy tego kalkulatora. I teraz jest jedna rzecz, na którą ostatnio też mi ktoś zwrócił uwagę. E, liczenie na Stany i liczenie na Europę. Pokazałam Wam na Europę, pokazałam Wam, że jest V A T, który musi być już wliczony w cenę, natomiast na Stany nie ma takiej potrzeby, bo Amazon dolicza sales tax do ceny, za którą wystawimy. Wystawiamy za tą cenę i do tej ceny na tak zwanym checkoutie, nad koszyku, Amazon sam doliczy sales tax. Natomiast w Europie w naszej cenie już musi być wkomponowany V A T. Tak, no dla ci, co już handlują w różnych aspektach w Europie i tak dalej, to to rozumieją, natomiast osoby, które są początkujące, mogą nie rozumieć tej zależności. A ja sobie spojrzę, czy mi wrzuciliście jakiegoś Asina. Eee, e, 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 e. Nie wrzuciliście mi Asina. No dobra, okej. Okay. Okej. Nie ma. No nie chcecie, żebym jakiegoś po prostu z buta wam przeanalizowała. Jeszcze dam wam chwilkę, zanim oddam głos do Dimitrija. Tylko właśnie to jest i dla osób początkujących, co wam teraz pokazałam, i dla osób, które już handlują, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak patrzeć na listing. Między innymi to też jest potrzebne przy podejmowaniu decyzji, żebyście widzieli, jak taki listing arbitrażowy wygląda, na co się zwraca uwagę, jak ta konkurencja wygląda, czy jest straszna, czy nie jest straszna, więc jak ją oceniać, tak? I że jest Amazon, o Boże, na wszystkie produkty, które patrzę, jest Amazon i na pewno mi nie da buy boxa. No nie, daje, tak? Jest jakiś fajny wolumen, nawet jak dam wa, ta, nie wiem, jeden procent czy dwa procent, w dalszym ciągu możecie być szczęśliwi. Um, dobra, Izabela wysłała Asina, dobra, to zanalizujemy. A Izabela, na jaki rynek? U K, dobra.
Dobra. Tu mamy zestaw, dobra, w porządku. Ok, ja mam tutaj postcode, mam, w porządku, dobra. No to co, pierwsze co, czy w ogóle on się sprzedaje? Pytanie, nie? Sprzedaje się, sto sześć jest fajną liczbą. Dobra, teraz tak, czy to, ja na przykład znam ten produkt bardzo dobrze i wiem, że on jest mega popularny, szczególnie w Anglii. I patrzę, czy ten listing w ogóle jest optymalizowany. Dobrze wygląda, jest dużo informacji, fajnie, tylko mi się wydaje, że ta informacja nie jest w żaden sposób szczególnie zoptymalizowana pod kątem Amazona, tylko to są informacje z e, opakowania. Tak? Więc tutaj jakby jest taka kwestia, że można by było to trochę poprawić, żeby zawierało konkretne słowa kluczowe, tak? Na przykład, no nie wiem, ja na przykład w ciąży używałam takiego kremu, że może gdzieś jakieś takie słowa właśnie, tak, że na rozstępy, na ciążę, na tam coś tam, na elastyczność skóry, bo tutaj jest, są sztywne informacje dotyczące tego produktu, a tutaj składu, co i tak jakby z etykiety przepisane. Więc tak, mamy wolumen, cena z V A T-em jest trzynaście pięćdziesiąt. I teraz patrzymy tak, Dispatch and Sold by E T Brownie U K Limited. Więc mamy sprzedawcę, który robi F B M. Zobaczmy jeszcze, jacy inni są sprzedawcy. Shugi Traders też F B M. Tutaj robią F B A. Spoko, ale no dziewięćdziesiąt trzy procent mogłoby być lepiej i tylko siedemnaście ocen. Nie jest to mocne. Natomiast ten jest dosyć mocny. Mamy dziewięćdziesiąt osiem positive, jest pięćset pięćdziesiąt sześć ratings, jest w miarę mocny w stosunku do reszty, tak? Szczególnie, że robi F B A. Ten ma dosyć dużo, ale nie robi F B A i tutaj jest jego słabość na tym listingu. Dobra, a ten aktualny, co mamy, też jest F B M. Ok, więc tak, zresztą on tutaj ma plus dwa pięćdziesiąt delivery, tak? Więc tutaj mamy już czternaście, piętnaście funtów za cały zestaw, bo cenę liczymy całkowitą, tak? Razem z dostawą. My oczywiście musimy sobie policzyć, nie mam tych danych, które mogłabym tutaj wprowadzić, całkowity koszt towaru z dostarczeniem do F B A, no i jak nisko możemy spaść z ceną, żeby móc, żeby nam, nam się to kalkulowało, tak? Nie mam pojęcia, co bym mogła tutaj wpisać. Gdybyśmy założyli nawet to, a mi się wydaje, że i tak będzie ciutkę więcej. Aktualnie buy box jest na piętnastu, no ale jak nisko ja bym mogła zjechać, gdybym rzeczywiście kupowała za dwa siedemdziesiąt?
Takie naj, naj, oczywiście to najniżej moje zejście to nie jest to, że ja chcę za tyle sprzedawać, tylko ewentualnie to jest taki mój minimalny, minimalny zysk, tak? Czasami też polecam, na przykład na moim kursie rekomenduję, żeby policzyć zerówkę, tak? Na jakim poziomie ja po prostu ewentualnie upłynnie, upłynę towar, upłynnie, <laughs> no, upłynę towar. Więc też czasami rekomenduję, żeby zobaczyć, na jakiej kwocie wychodzi zero, nie? No, gdzieś tam będzie około osiem pięćdziesiąt czy jakoś tak. No i na co zwracamy uwagę tutaj? Znowu patrzymy w ogóle, jak wyglądał buy box. O, to jest fajne, słuchajcie, bo dzisiaj mamy cenę za, mamy buy box za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć F B M, tak? Na moment potrafiła skoczyć cena F B A na dwadzieścia. Znowu F B M za szesnaście, tak? Za dziewiętnaście F B M. Skacze. I to jest właśnie, wiecie, takie coś, że, bo gdybyśmy mm, zaczęli stąd i byśmy zobaczyli, wow, cena dziewiętnaście pięćdziesiąt, czat, a cały czas wcześniej by była za szesnaście pięćdziesiąt, tak? Więc to trzeba zwrócić uwagę, tą całą historię. Tutaj sobie oglądacie, że są F B M, F B A, więc skacze pomiędzy F B A i F B M, więc nawet wchodząc na F B M, byśmy byli w stanie coś zgarnąć tego buyboxa. Wchodzimy w data, zobaczymy sobie buybox statistics, no i mamy E T Brownie U K, mają siedemdziesiąt cztery procent, cena, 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 nie? dwadzieścia jeden procent ma Shugi Traders i Shugi Traders chyba byli dosyć dobrzy ratingowo, ta review count, nie? I mamy Gems. Oni byli chyba na F B A z tego, co kojarzę. O, widzicie nawet kiedy byli na buyboxie ostatnio. Natomiast cena, tak, cena tu jest dosyć wysoka i stąd ten najtańszy najwięcej buyboxa ugrywa, więc to jest duża różnica cenowa, bo gdyby on wszedł na przykład na cenę, on w dalszym ciągu dostawał buyboxa, ale by wszedł cenę na przykład na te siedemnaście, tak, czy tam siedemnaście pięćdziesiąt, ale ma dużo, dużo wyższą cenę, a Amazon, Amazonowi bardzo zależy na tym, żeby ceny były niskie, więc jeżeli jesteś w stanie zrobić cenę podobną do takiej, jaką aktualnie ten sprzedawca ma, tam piętnaście szesnaście funtów, i jeszcze wejść na F B A, czat. Myślę, że zgarnie się buyboxa trochę i, i zrobi się jakąś tam z tego sprzedaż, no ale mówię, jeszcze troszkę bym poprawiła ten listing, żeby go podkręcić. Mam nadzieję, że pomogłam. Eee, dobra. Wojtek wrzucił. Dobra. Słuchajcie, ja jeszcze jednego zrobię, bo jeszcze mamy tutaj Wam coś do powiedzenia dalej. A to jaki to był rynek? Francuski.
Nie umiem pisać, szczególnie jak mi się patrzą na, <laughs> na ręce. Amazon F A, dobra. Mhm. No, elektronika, z elektroniką zawsze słuchajcie. A, jest jeszcze jedna rzecz, którą nie zwróciłam Wam uwagi, sorry. Na to zwracajcie uwagę, tak? Czy produkt ma y, dobrą ilość gwiazdek, nie ma z nim jakiegoś większego problemu, a jeżeli jest, to y, oczywiście y, patrzcie na to, jakie są problemy. A tutaj co mamy? No, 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 no dobra, no po francusku tak nie za bardzo Wam od razu powiem, czy jest zoptymalizowane. No, musiałabym sobie przetłumaczyć. Mamy aż czternastu sprzedawców, to jest dosyć dużo. Dobra, tutaj mamy Amazon Warehouse, Amazon, Amazon Warehouse. Mhm, to Amazon Warehouse to mi się wydaje, że one są jakieś takie użyte czy coś. Amazon, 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 aha, zwroty pewnie. Tutaj samodzielnie wysyła sprzedawca, samodzielnie wysyła, samodzielnie, tak. No, kosztów już nie będę, ale widzicie, bardzo dużo jest Amazon Warehouse i zobaczymy, kto jest w Buyboxie. Znaczy, ja akurat teraz nie ten, nie, nie będę miała kodu pocztowego francuskiego. Tutaj jest kwestia wysyłki do Polski. A, dobra, słuchajcie, jest jakiś tam kod pocztowy, nie wiem, ambasada, e, Paryż. Zobaczymy, jaki mają kod pocztowy, to wykorzystujemy. O, Adrian mi podpowiada siedem pięć, a to ja mam to zero zero siedem, no ale dobra. Eee, ciach, żebyśmy mieli lokalny francuski adres, nie? No i co my tutaj mamy? Buybox jest Tienda Siglo, uh, czyli jest wysyłany, sprzedawany przez F B M aktualnie. Aha, i zobaczymy tu, co tu się dzieje. Widzicie, jest used i to jest ten Amazon Warehouse, tak? To są oferty Amazon Warehouse. No i mamy skoki, tak? F B M-ki, Buybox o Amazon, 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 ale wpuszcza. Wpuszcza nieźle i wpuszcza F B M-ki. Okej. Ale teraz nie widziałam, żeby Amazon tam był. Żebym musiała wszystkich przelecieć sprzedawców, tak? Bo mówmy się, że jest ich osiemnaście, ja tak z grubsza spojrzałam, ale spójrzcie, czy jest Amazon na nowym produkcie, nie tylko Amazon Warehouse, ale y, sam Amazon z nowym produktem. Ja tutaj nie widzę za bardzo.
Więc patrzę na zakres cenowy, to trzeba sobie przeliczyć, jak jest rozdawany buy box. Tak, mamy Amazona sześćdziesiąt jeden procent, no ale na F B M C rating osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery. No powiem Wam, że jeżeli z ceną by się udało ogarnąć, na F B A bez problemu. Natomiast z taką elektroniką to jest ryzykowne F B A, tak? Zauważyłam, że większość sprzedawców, którzy sprzedają takie bardziej wartościowe produkty, jakieś właśnie laptopy, telefony i tak dalej, trochę mniej korzystają z usług F B A, bo tam no niestety zwroty, nie zwroty, Amazon przyjmie jako zwrot, a później produkt się nie nadaje, troszkę szkoda. Natomiast jeżeli wbiłabym się z ceną, patrząc na ich feedbacki, na to, że mają tyle buy boxa, jeszcze zobaczymy sobie wolumen, dwadzieścia trzy sztuki, no ale to jest drogi produkt, więc marża też będzie lepsza. To, to bym spróbowała na pewno, tak? Pod warunkiem, że się z ceną wbije. O, dostałam też tutaj kod pocztowy na Paryż. Dobra, słuchajcie, nie będę więcej przyciągać, bo jest dosyć późno, tak? Przepraszam Cię, Patryk, że tego nie zanalizowałam, ale czekajcie, możemy luknąć francuski. Może po prostu Ci tak po szybkiemu coś tam powiem. Mhm. No to co? Wolumen w pierwszej kolejności, konkurencja. Tutaj mamy F B A sprzedawca, zobaczyć, jakiej jakości on jest i jak Amazon porozkładał buyboxa. No tutaj widzę, że jest third party F B A stabilnie, ciekawe to może być. Widzicie, ja tak dziubię, dziubię, dziubię i aha, no i ma sto procent, tak? No to trzeba zobaczyć, jaki jakościowo jest, czy możemy go pobić na cenę, bo jeżeli on jest na, na F B A-u, no to będziemy próbować na cenę i na jakość go pobić.